Koszykówka w najlepszym wydaniu. Widzimy, jak to się kończy. Jedni muszą płakać, drudzy są zadowoleni. Karol, wielkie gratulacje, bo to, co zrobiliście, na długo myślę, że zapisze się w annałach polskiej koszykówki. Nie było to łatwe, jedynka z ósemką, z 0-2. Jak ocenisz w ogóle tą serię?
Dokładnie tak powiedziałeś, po pierwszych dwóch meczach chyba mało kto wierzył, że jesteśmy w stanie wyciągnąć tą serię, ale po dwóch meczach u siebie, ze wspaniałym dopingiem, ze wspaniałymi kibicami, to coś kliknęło w naszej drużynie i jak widać dzisiaj tu przyjechaliśmy wierząc w to zwycięstwo i tak naprawdę od samego początku weszliśmy bardzo dobrze w to spotkanie. No i udało się wygrać po niesamowitym meczu. Ciężka końcówka, ale no daliśmy radę.
No właśnie, wydawało się tak od momentu, kiedy pojawiliście się tutaj we Włocławku, ta wasza pewność siebie była niesamowita. Jak duży wpływ na to, co się dzieje też w zespole, ma taki poker face trenera Sebastiana Machowskiego na was?
Myślę, że tych elementów tutaj jest bardzo dużo. Trener, cały sztab szkoleniowy, ale też zawodnicy, którzy czasami są w naszej drużynie bezczelni, naprawdę są dobrze przygotowani do takich spotkań. Myślę, że dzisiaj udowodnili, że tak naprawdę dla niektórych to jest dopiero początek bardzo dużej kariery, ale zadanie nie jest skończone. Dopiero awansowaliśmy do półfinałów. Ogromnie się cieszymy, na pewno dzisiaj będziemy jeszcze to świętować, ale już chyba w sobotę albo w weekend następne spotkanie, tak, także tego czasu dużo nie ma. Odhaczyliśmy jedno zadanie i teraz trzeba wracać do treningu.
Dopytam tylko o jedną rzecz, bo te trójki niezwykle ważne. Wy świetnie w meczu numer 4 zafunkcjonowaliście, również twoje cztery celne trójki, a zabraliście Anwilowi ich najmocniejszą broń. Jak do tego się przygotowywaliście?
No tak, specyfika naszej hali. Przez moje dwa sezony spójnie nie pamiętam takiego meczu, żebyśmy tak dużo trafiali. Całe szczęście taki mecz wszedł w najważniejszym momencie. To też na pewno dało nam takiej pewności siebie, a podcięło skrzydła Anwilowi i tutaj przyjechaliśmy no wygrać to spotkanie.
Nie ma rzeczy niemożliwych dla Spójni.
Absolutnie nie, to dopiero początek tej przygody, teraz jeszcze bardzo dużo grania przed nami, także cieszymy się i walczymy o medale.
Jeszcze raz gratulacje, widzimy się już niedługo.